Platforma to serce samochodu. W tym rozumieniu platformy zawiera się i jednostka napędowa, i całe podwozie samochodowe, ale także i bateria, która jest kluczowym elementem samochodu elektrycznego. Top Hat to elementy, które są specyficznie wystylizowane dla naszej Izery, po kształcie których Izera będzie rozpoznawalnym samochodem na rynku. Top Hat to jest nadwozie. Zdecydowanie w pierwszej kolejności lokalni dostawcy dostaną na rynku specyfikacje i zapytania ofertowe związane z budową Top Hatu. Całość samochodu to jest około tysiąc siedemset systemów i podzespołów, z czego dzisiaj po naszej analizie opartej o i o rachunek ekonomiczny, i o bezpieczeństwo projektowe, techniczno-technologiczne, ale także i o aspekty dopasowania biznesowego naszych dostawców, możemy powiedzieć, że około siedemset pięćdziesiąt systemów i podzespołów dla naszej Izery będzie w tej chwili na początku produkowane lokalnie. W zakresie dwustu kilometrów od fabryki jesteśmy w stanie, albo polski przemysł jest w stanie wyprodukować osiemdziesiąt procent Top Hatu. Jeśli chodzi o korzyści współpracy z Geely dla naszego łańcucha dostaw, no to przede wszystkim należy rozumieć, że Geely jako główny integrator naszego projektu ma już wypracowany system angażowania dostawców do procesu rozwoju pojazdu. Jest to pewien know-how, który Geely przynosi tutaj do naszego projektu i na bazie którego według standardów Geely nasi dostawcy współpracujący w tym projekcie będą angażowani do poszczególnych etapów projektowych. Dlaczego to jest istotne? Ponieważ dostawcy, którzy będą pracować przy naszym projekcie, będą mogli dać się poznać Geely również jako dobry dostawca, jako świetny producent części. Przez to również dla innych projektów Geely będą mieli szansę zaistnienia w całej bazie dostawców Geely. Jeżeli teraz firmy chińskie wchodzą do Europy z nowymi pojazdami chińskimi, z nowymi samochodami, sprzedają je na naszym rynku, to oczywistym jest, że bardziej opłaca się mieć krótkie, dobrze skomunikowane łańcuchy dostaw, które są blisko rynków zbytu. Prędzej czy później z pewnością chińskie samochody również będą produkowane w Europie i to będzie szansą wtedy dla tych dostawców, aby zaistnieć w sposób już sprawdzony w portfolio dostawców Geely.